Wyjeżdżamy z obozu, z byłego obozu. Za mną wieżyczka. Jedziemy dosłownie kawałeczek. Przyjedzie rodzina, nie? Przyjedzie tutaj rodzina byłych więźniów i co mamy na dzień dobry? DB, człowieku. To jest najciekawsze. Tutaj dosłownie w latach, jak jeszcze była wojna, dosłownie tutaj więźniów przetransportowywała. To jest ten budynek i patrzcie teraz tutaj. Kawałeczek dalej, tu już nam się wyłania bunkier. I wjeżdżamy od razu dosłownie za torami na teren byłego obozu koncentracyjnego. Troszkę mnie to ruszyło. Są tory. Tam będzie ten budynek za. Ja nie wiem. No słuchajcie, firma, która w tym samym miejscu, dosłownie w tym, o, tam są tory. Tam są tory. Dosłownie w tym miejscu, 70 lat temu ponad, w samym miejscu, w tym momencie, proszę bardzo, jesteśmy na terenie. Wie pan, co mnie zastanawia? Przed chwilą przejeżdżałem tu przez tory i stoi budynek z takim logiem, czy pan kojarzy?
Nie bardzo.
To była taka firma w latach wojennych za wywóz więźniów. To jest niesmaczne, jak to, że w tym samym budynku firma, wiadomo, tam powiedzą innych właścicieli ma i tak dalej, nie? Ale jednak przewoziła tu osoby, a dalej funkcjonuje w naszym kraju, nie?
Ja panu coś powiem. Zakład, który szył dla Niemców mundury, produkuje kosmetyki najwyższej klasy, nie?
Hugo Boss.
Hugo Boss. Firma, która do dzisiaj produkuje sprzęt.
To samo.
Robiła oświetlenie i druty w Oświęcimiu. Przyjechałem dzisiaj ze względu na to, że nie jest to zarośnięte, więc dużo rzeczy widać. Po tym lesie. Tam jest tak rozkopane, ktoś chodził z wykrywaczem.
No, no.
No, wie pan co? No, masakra, co tam się dzieje. W ogóle się dziwię, że ten obóz od początku jest taki, jaki jest. Że przecież to jest jedna z największych filii obozu oświęcimskiego i tym się nikt nie zajmuje. Tam jest podwójna brama, tam są wieżyczki, ale nikt o to nie dba. Czasem przyjadą tutaj, złożą kwiaty i na tym się kończy.
Takie miejsce,
nie? Tu już widzę, trochę zrobili, bo są drzwi, że już do środka zajrzeć nie można, ale kiedyś to było otwarte. Te drzwiczki, które były. Ja mam zdjęcia sprzed wielu, wielu lat, kiedy te drzwiczki jeszcze były.
Pamiętam. Kiedyś, no.
Ich nie ma od kilku lat. One zostały po prostu skradzione.
Porozmawiałem chwilę z panem, no i